Dobry wszystkim w kolejnym filmie. Ja jestem Marta i od 5 lat mieszkam tutaj w Japonii ze swoim mężem Take oraz synkiem Tomo. Tomo w tym roku od kwietnia zaczął swoją przygodę ze szkołą podstawową i tak sobie pomyślałam, że właśnie omówimy takie moje pierwsze plusy i minusy, jeśli chodzi właśnie o naukę tutaj w japońskiej podstawówce. Nie będę tego porównywała do polskiej szkoły, ze względu na to, że w szkole byłam już ileś lat temu i nawet kiedy już mówiłam właśnie o rozprawce kilka miesięcy wcześniej, no to z tego, co zauważyłam po komentarzach, to bardzo dużo rzeczy się zmieniło. Jeśli chodzi tutaj o szkołę podstawową właśnie w Japonii, są to tylko moje obserwacje i moje doświadczenie. Może być tak, że w Tokio jest inaczej, w Osace może być też inaczej, albo nawet w Shizuoce, tylko w innej podstawówce może być też inaczej. Są to tylko moje obserwacje, moje doświadczenia, więc chciałabym, żeby nikt się tutaj nie burzył w komentarzach, że na przykład powiem, że coś mi się nie podoba albo mi się podoba. To są tylko właśnie moje obserwacje. Może być tak, że z czasem gdzieś zmieni mi się zdanie, bo jest to dopiero pierwszy semestr za nami. Ale tak jak mówię, jeśli macie jakieś inne zdanie, to możecie się śmiało podzielić, ale z zachowaniem właśnie kultury w komentarzach. Tych przyjemniejszych rzeczy, czyli od plusów. I pierwszym moim punktem, który mam tutaj wypisany sobie na kartce, jest to organizacja życia szkolnego tutaj w Japonii. Jest mnóstwo notatek, karteczek i innych papierków, które dostajemy co tydzień. Czasami to się zdarza, że dostajemy to kilka razy w tygodniu, ale zazwyczaj wszystko się trzyma jednego planu i tutaj mamy właśnie podział od poniedziałku do piątku, jak wyglądają zajęcia, co będzie omawiane, nawet macie wypisany temat, na przykład jaką sylabę w hiraganie dzieci będą wykonywały, co będą robiły na matematyce, jak wyglądają ćwiczenia na WF-ie, że będzie na przykład jakaś zabawa, czy będzie na przykład basen, o której godzinie się kończą zajęcia. Czasami jest tak, że w tygodniu może się coś zmienić i też pojawia się dodatkowa informacja, a do tego na takim planie macie notatki na przykład dotyczące jakichś zmian w ciągu tygodnia, na przykład, że na koniec właśnie semestru dzieciaki musiały przygotować jedną wielką siatkę, bo było przynoszone bardzo dużo właśnie rzeczy do domu, żeby sprawdzić, czy coś brakuje, czy trzeba dokupić na przykład kredki, klej czy inne właśnie gadżety. I jest na przykład informacja o tym, że lato w Japonii jest bardzo gorące i żeby uważać na przykład na wysokie temperatury, żeby pić dużo wody i żeby właśnie nie przebywać w tych takich najgorszych godzinach właśnie na dworzu. Planu mamy jeszcze jedną kartkę tutaj w środku, a w sumie nawet dwie. Przez to, że jest sezon letni, no to dzieciaki mają basen i w dni, kiedy jest basen, musimy wypisać takie jakby małe sprawozdanie o temperaturę ciała, samopoczucie dziecka, czy będzie pływało, czy będzie tylko na przykład patrzyło, jak przebiegają zajęcia. I dodatkowo to jest już akurat normalna kartka z planem, jeśli chodzi o zadania domowe, więc rodzic ma wgląd w to, co jest zadane, jaka czytanka, bo czytanki się zmieniają.
Że są na przykład karty do matematyki do zrobienia, co jest ciekawe i potem właśnie będę też to omawiała, ale to będzie akurat w minusach, jak są tutaj prowadzone zajęcia. Jest odliczony czas, ile to zajęło, czy dzieci czytały właśnie głośno, cicho, czy miały dobrą posturę. Do tego, czy są ołówki wszystkie zatemperowane, bo dzieciaki piszą ołówkami, w szkole nie można używać na razie długopisów. Czy mają przygotowany zestaw do bento, czyli sztućce, czy mają coś przygotowane na jutro, bo na przykład trzeba coś przynieść, to czy to jest to spakowane. Potem wypisują właśnie kolegę, który stara się danego dnia. Notatka od rodzica, na przykład jak wykonywało się dane zadanie domowe, albo na przykład, nie wiem, czy ma się z czymś problem, więc można to tu również wypisać. I do tego jest również notatka czasami od pani. Czasami jest ona wydrukowana już do przodu, a ewentualnie tutaj właśnie pojawiają się jakieś specjalne dopiski, jeśli na przykład pojawia się coś, o czym trzeba wspomnieć, no to pani właśnie tutaj dopisuje. Innym plusem jest aplikacja, którą musieliśmy ściągnąć właśnie na rzecz szkoły, żeby otrzymywać różne informacje z ostatniej chwili, które właśnie przychodzą na telefon. I są to mniej więcej informacje różnej treści. Jest to czasami na przykład rozpiska, jeśli chodzi o obiady, co na przykład w danym miesiącu będzie na obiad w szkole. Na przykład przychodzi też gazetka, nie przychodzi już taka w papierowej formie, na przykład jak to było tutaj w przedszkolu, tylko wszystko przychodzi właśnie na tą aplikację, ale przychodzą również zmiany, na przykład jeśli jest za gorąco albo na przykład, nie wiem, jest brzydka pogoda, to czasami zdarza się tak, że jakiś event, który miał odbyć się w szkole, na przykład jak wycieczka, zostaje odwołany lub przeniesiony na inny termin. Albo na przykład przychodzą dodatkowe informacje oraz alarmy, na przykład właśnie też pogodowe, bo jakiś czas temu tutaj na przykład w Shizuoce były bardzo duże ulewy i przyszła informacja, że może być tak, że kolejnego dnia nie będzie zajęć i dzieciaki nie muszą przyjść do szkoły, jeśli się na przykład nie będą czuły, żeby iść w taki deszcz do szkoły i to nie będzie zaliczane jako nieobecność, tylko po prostu trzeba to zgłosić przez telefon właśnie, że dany uczeń nie pojawi się na zajęciach. Ale przychodzą również informacje na przykład o podejrzanych osobach na terenie albo przy terenie właśnie szkolnym. Również dostaliśmy informacje o podejrzanych osobach pod jednym z gimnazjum u nas w mieście. Trzech mężczyzn wymuszało pieniądze od ucznia i ten uczeń potem po ucieczce zgłosił to nauczycielom i właśnie ta szkoła poinformowała nie tylko policję, ale właśnie taka informacja została przekazana do innych placówek, od podstawówek po licea, żeby właśnie uważać, żeby porozmawiać z dziećmi. Przyszły dodatkowe kartki z informacjami, ale ogółem też macie właśnie taki wgląd w Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, właśnie o różne wydarzenia, nawet nie tylko co w waszej szkole, ale również gdzieś tam w tym takim najbliższym otoczeniu przychodzi informacja, że coś się stało i że na przykład są podejrzane osoby na przykład przy terenie szkolnym, właśnie przychodzą takie informacje. I tutaj możemy przejść od razu do kolejnego punktu, czyli bezpieczeństwo. Jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, to mogę Wam powiedzieć, że jeśli idziecie do szkoły, zwłaszcza jeśli jesteście uczniami szkoły podstawowej, no to tutaj dzieci od 6 roku życia chodzą same do szkoły podstawowej. Są rodzice, w tym również ja, którzy odprowadzają swoje dzieci do szkoły, ale są też dzieci, które właśnie chodzą same. I w drodze do szkoły można spotkać wolontariuszy, którzy przekierowują właśnie dzieci do szkoły, obserwują oraz pilnują, czy dzieciaki właśnie bezpiecznie docierają do szkoły i czy bezpiecznie mogą przejść przez ulicę. Nasza rodzina również brała udział w takim wolontariacie, nie wiem, to było chyba jakoś w maju mi się wydaje, albo jakoś w czerwcu. Teraz kolejna data wychodzi jakoś na wrzesień, zaraz jakoś po powrocie właśnie do szkoły z wakacji. I jak wracacie właśnie, jak tutaj dzieci wracają ze szkoły, to są osoby, które są jakby takimi społecznikami, możemy tak powiedzieć, bo są to osoby starsze, które właśnie dobrowolnie odprowadzają dzieci, te najmłodsze właśnie do domów, zbierają grupę i idą razem, właśnie ćwiczą tą drogę do domu. I Tomo, bo na przykład wraca właśnie z takimi wolontariuszami. I dzieciaki właśnie z tych najmłodszych klas wracają z wolontariuszami, którzy odprowadzają je praktycznie pod sam dom. I ja kojarzę akurat te osoby, które tutaj akurat działają na ten region, bo kilka razy już ich spotykałam wcześniej, kiedy jeszcze Tomo chodził do przedszkola, bo odprowadzali na przykład moich sąsiadów właśnie, którzy mieszkają na dole. I za każdym razem właśnie mówiłam dzień dobry, czy tam do widzenia. I teraz właśnie tak się nadarza, że te same osoby odprowadzają teraz Tomo. Ja na początku też wychodziłam na środek, żeby zobaczyć w ogóle, jak to wygląda. I ci sami wolontariusze też jakiś czas temu po prostu pomogli mi namierzyć Tomo, kiedy Tomo wrócił się do szkoły, bo zapomniał połowę rzeczy. I jakoś tak się stało, że minęłam się z nim w połowie drogi, bo dostałam też telefon właśnie ze szkoły i pomogli mi namierzyć Tomo, bo akurat wracał z inną panią, a pan, który miał przekaźnik taki, jak to się nazywa, walkie-talkie, a mógł się z nią skomunikować. I właśnie namierzyłam Tomo. On się nie zgubił ani nic takiego, ale właśnie bałam się, że będzie stał pod drzwiami i będzie się martwił, że nie jestem w domu, gdzie już powinnam być, a ja po prostu stwierdziłam, że wyjdę jakby ku niemu, żeby pomóc mu przynieść te rzeczy, bo myślałam, że po prostu ma za dużo klamotów do zabrania, a się okazało, że zapomniał po prostu tylko zadania domowego. Kolejnym takim plusem moim zdaniem jest obowiązkowy wolontariat. Przynajmniej raz na 6 lat musicie należeć do Rady Rodziców tutaj właśnie w Japonii i musicie wziąć czynny udział właśnie w organizacji tego życia szkolnego. Ja akurat tak się złożyło, że jestem już na pierwszym roku w szkolnej właśnie radzie i należę do takiej podgrupy, która zajmuje się organizacją Dnia Sportu. Na razie są to tylko rozmowy i są to jakieś spotkania raz na miesiąc, półtora miesiąca, nie jest to dość często. Prawdopodobnie przed eventem w październiku będzie to troszeczkę częściej, ale ogółem chodzi o wspieranie nauczycieli i jakby pomaganie im właśnie w ogarnięciu tego chaosu, bo ten dzień sportu odbywa się tak, że te wszystkie 6 klas zbiera się tego jednego dnia, nie jest to podzielone jakoś specjalnie na godziny i dzieją się różne eventy. I w międzyczasie też na samym początku będziemy musiały na przykład pilnować parkingu, żeby ludzie parkowali w dozwolonych miejscach. A dodatkowo mamy również właśnie ten wolontariat, o którym wcześniej wspominałam, gdzie musimy przeprowadzać dzieci przez ulicę i to jest przynajmniej 4 razy do roku, więc nie jest to specjalnie dużo. Można sobie dopasować tam plan czy harmonogram właśnie dnia pod to. A dodatkowo też jest coś takiego jak wolontariat na basenie i tutaj już to nie jest obowiązkowe, tutaj możecie się sami zapisać, więc na przykład osoby, które nie mogą stać na przykład na ulicy i kierować ruchem, no to mogą przyjść na basen i właśnie pilnować dzieciaków, żeby sobie nie wyrządziły krzywdy podczas zajęć właśnie na pływalni. Kolejnym takim punktem właśnie, jeśli chodzi o plusy, jest basen. Większość szkół tutaj w Japonii ma własny basen. Nie do końca wiem, jak jest w Tokio czy w Osace, bo tam jest po prostu dużo ludzi i nie wiem, czy specjalnie szkoły mają miejsce, ale w Shizuoce jest tak, że nie tylko szkoły podstawowe, ale gimnazja oraz liceum mają własną pływalnię i podczas tego okresu letniego te zajęcia odbywają się 2-3 razy w tygodniu, z czego ja im osobiście zazdroszczę, bo ja basen miałam tylko w szkole podstawowej chyba przez jeden rok, na który nie był obowiązek chodzenia, bo było trzeba specjalnie dojeżdżać właśnie do miejsca, gdzie odbywały się zajęcia. I w gimnazjum tylko przez rok miałam właśnie zajęcia na pływalni, która w sumie stała tuż obok szkoły, ale tylko właśnie jakby jeden rok był wyznaczony i to było tylko raz w tygodniu, więc specjalnie się dobrze nie nauczyłam pływać. A tutaj jest jakby wymuszone to, żeby dzieciaki umiały dobrze pływać przez to, że no Japonia jest zagrożona przez różne katastrofy naturalne. Może być tsunami, może wylać rzeka i gdzieś ta umiejętność pływania może kiedyś im się przyda właśnie, żeby uratować własne życie. Mam nadzieję, że Tomo nie będzie musiał z tego korzystać, że nie będzie musiał siebie ratować, tylko będzie mógł po prostu sobie pływać rekreacyjnie.
Spojrzałam na swoją kartkę z notatkami i przechodzimy do plusa minusa, którym są zadania domowe. Jeśli chodzi o mnie, ja bardzo dużo uczę się podczas odrabiania <laughs> lekcji razem z Tomo. Przez to, że moja nauczycielka niestety odeszła, ja już nie uczęszczam tak często właśnie na zajęcia prywatne. W Shimizu teraz mam też również przerwę wakacyjną i jedynie jak otworzę podręcznik, no to zrobię tyle, ile zrobię. Ale przez to właśnie, że muszę codziennie siadać z Tomo do lekcji, no to gdzieś uczę się jakichś dodatkowych informacji, ale niestety takim minusem jest to, że to dużo, dużo dłużej trwa, bo muszę rozszyfrować, na czym polega zadanie, dużo rzeczy jest innych i ja jakby nie mam obeznania, jak tutaj się osoby uczą, więc czasami muszę się właśnie posiłkować tym, że muszę napisać na grupie i się dopytać. Czasami to powoduje to, że czuję się głupio, bo czegoś nie wiem, a powinnam. Chociaż z drugiej strony mam do tego prawo, bo jestem obcokrajowcem i w Polsce uczą się dzieci inaczej i tutaj są też troszeczkę inne zasady, inny sposób nauki, czy nawet odrabiania lekcji. I tutaj mogę Wam pokazać właśnie te karty, które dostaliśmy akurat na wakacje. Już możecie zobaczyć, że część jest wypisania. Właśnie tutaj na ostatnim filmie też pokazywałam, że trzeba wpisać taki mini kartkę z pamiętnika, co się robiło każdego dnia. Wczoraj byliśmy akurat nad rzeką i mogę troszeczkę pleść, ale jestem zmęczona, woda wyciągnęła ze mnie wszystkie siły, a Tomo był cały czas na chodzie i nawet po tej rzece nie był wcale zmęczony. Tutaj właśnie jest ten spis kwiatków, no ogółem średnio nam idzie, bym powiedziała. Były 3, potem było 6, 7, potem były 2, 1, przez któryś czas było nawet 0, ale Tomo stwierdził, że napisze tam 3, więc nie wiem, to jest trochę takie, wiecie, pisanie na wodzie. No i tutaj trzeba pomalować i właśnie z tych kwiatków wychodzą nasionka i te nasionka trzeba potem pozbierać i zanieść specjalnie do szkoły, więc już teraz rozumiem, po co każą nam hodować te roślinki, żeby po prostu zbierać nasiona, ale ja też pamiętam, że w szkole robiliśmy coś takiego jak kryształy z soli, albo na przykład musieliśmy wyhodować żuchę czy fasolę i to też troszeczkę zajmowało czasu, ale to było podczas jakby roku szkolnego, a tutaj jest to podczas jakby wakacji, ale to też jest pewnie spowodowane tym, że wakacje w Japonii są w trakcie roku szkolnego, a nie po zakończeniu roku szkolnego, więc wydaje mi się, że dlatego, by nie mieć takiej przerwy, zadają właśnie tyle zadań niestety i trzeba się z tym pogodzić. Ja już się nauczyłam, że rano po śniadaniu robimy właśnie z Tomą zadania, te sprawozdania i czasami dochodzą jakieś kartki, ale to na szczęście nie zajmuje dużo czasu. Można zrobić sobie też do przodu i mieć z głowy. Tutaj pokażę Wam przykładową kartkę właśnie jeśli chodzi o zajęcia dodatkowe, które właśnie pomagają mi, jeśli chodzi właśnie o zrozumienie i naukę również języka, ale nigdy nie myślałam właśnie, że będę musiała się uczyć matematyki po japońsku i niestety tutaj łapię się akurat na tym, że zadania są robione czasami inaczej i właśnie przejdziemy do kolejnego punktu, który akurat już będzie tutaj minusem. No i przejdziemy już do takiego większego minusu, jeśli chodzi o naukę tutaj w japońskiej szkole. To jest to, że bardzo dużo rzeczy opiera się tutaj na pamięciówce. Na przykład czytanie czy nauka matematyki, przynajmniej z tego, co zauważyłam. Więc na przykład jest tak, że dzieci mają zadaną czytankę i oni tą czytankę jakby czytają już na zajęciach, opowiadają sobie i oni wertują ją tyle razy, że te dzieciaki są w stanie zapamiętać całą treść na przykład danego opowiadania, bo niektóre opowiadania są dłuższe, niektóre krótsze, więc na przykład te krótsze są w stanie zapamiętać od razu na zajęciach i to złapałam kilka razy właśnie Tomo, że on zamiast czytać na przykład sylaba po sylabie, to on pięknie tutaj opowiadał, bo on wszystko pamiętał i ja byłam zdziwiona, że on tak pięknie, płynnie czyta i potem jak faktycznie obok niego usiadłam, żeby on mi czytał, to złapałam go na tym, że on coś tutaj się myli i właśnie, że jest jakiś błąd i on był taki zdenerwowany, że nie, bo on pamięta. Ja mówię, ty nie masz pamiętać, ty masz po prostu to przeczytać, więc przeczytaj mi to, co tutaj jest napisane. Powiedz mi, jak to się czyta i wtedy iść do kolejnego akapitu. Więc to niestety dużo rzeczy właśnie opiera się tutaj na pamięciówce i bardzo się zdziwiłam, jak jest tutaj nauczana matematyka i że to też jest właśnie oparte na pamięciówce, a nie na jakimś takim, na takiej logice bym powiedziała. I tutaj macie karty. Ja je pokazywałam już przy nie rozprawce, tylko na filmie, gdzie pokazywałam, co jest potrzebne do japońskiej szkoły. Nie przypomnę sobie teraz słowa, wybaczcie. To są karty do dodawania i odejmowania i dzieciaki w domu na czas. Bo trzeba sprawdzać czas, ile im zajmie przewertowanie każdej takiej karty i odpowiedzenie na pytanie. I potem nagle się okazuje, że dziecko nagle randomowo, jak wyrwiecie je gdzieś 6 minus 2 to jest ile, to ono na przykład nie liczy na palcach i tylko się patrzy i mówi, że nie wie. I oni nie są jakby uczeni, żeby liczyć na tych palcach, żeby sobie dodawać do tych 10, tylko oni uczą się w ten sposób. Czasami są zadania, gdzie na przykład tutaj na przykład na tym przykładowym zadaniu domowym z dodatkowych zajęć macie to, że są dwa ptaszki I przyleciał jeden i ile jest, no to możecie sobie policzyć, że jest ich tyle, ale czasami tego nie ma. I jak było ostatnio u nas Siuncian z Agustiną, to Siuncian powiedział, że czasami liczenie nawet na palcach jest zakazane, tylko macie normalnie wziąć i odpowiedzieć. Nie wiem, czy faktycznie jest tak w każdej szkole, no ale dla mnie jest to troszeczkę taki dziwny sposób, jeśli chodzi o naukę matematyki, bo ta pamięć nie zawsze wszędzie pomoże, może przy wzorach, tak, ale przy takim prostym dodawaniu to chyba warto wiedzieć, jak sobie poradzić z takimi zadaniami, no bo potem jak te dzieci będą <laughs> liczyły, na przykład jak już będzie więcej niż 10. I my z Take robimy tak, Take zawsze rano bierze te karty i mówi, że teraz będą walczyć z Tomo. Puszcza muzyczkę z Pokemonów i randomowo po prostu pokazuje karty i Tomo musi policzyć na palcach, albo może już będzie wiedział faktycznie z pamięci, jaki jest wynik i odpowiada właśnie na pytania i jak Take przegrywa, no to Tomo może sobie wybrać na przykład nagrodę, że pójdą na basen albo pójdą zrobić coś innego, ale nie wiem, czy im czasu starczy do końca wakacji, jak Take będzie za każdym razem przegrywał, bo na szczęście ten sposób bardzo dobrze działa na Tomo. I kolejnym minusem jest, jeśli chodzi o naukę, jest brak języka angielskiego albo znikoma jego ilość, jeśli chodzi o szkołę podstawową. Kiedy Take chodził do szkoły, on w ogóle nie miał języka angielskiego w podstawówce, dopiero zaczął przygodę w gimnazjum. Za to teraz coś się pozmieniało i angielski zaczyna się od trzeciej klasy podstawowej, ale ten angielski jest również oparty na pamięciówce, żeby zapamiętać jak najwięcej, żeby umieć rozwiązać test, bo ten test pomoże Wam na przykład dostać się na lepsze studia, albo dać Wam punkty, które będą na przykład wymagane gdzieś w pracy, ale tak faktycznie na przykład w ogóle nie będziecie używać tego angielskiego, ale macie papier, że umiecie, ale jak przyjdzie co do czego, to na przykład ta osoba nic Wam nie powie, bo tutaj nie ma takiego nacisku właśnie na rozmawianie, tylko właśnie na rozwiązywanie testów, co jest troszeczkę dla mnie dziwne. I kolejnym takim właśnie minusem jest brak świetlicy. Świetlica należy się tylko osobom, gdzie rodzice pracują na pełen etat, i mama, i tata. Nawet jeśli pracujecie na zlecenie, na przykład tak jak w moim przypadku, to mi się nie należy miejsce na świetlicy i muszę za każdym razem kombinować w czasie, kiedy ja muszę iść na przykład do pracy. Na szczęście nas akurat w tym przypadku ratuje, co nas ratuje? Ratuje nas przedszkole Przez to, że Tomo uczęszcza tam na dodatkowe zajęcia, ale jest dla mnie to troszeczkę dziwnie zorganizowane, bo z tego co wiem, to na przykład moja koleżanka była w stanie w wakacje odłożyć dziecko do świetlicy tej w szkole podstawowej, chociaż ona nie pracuje na pełen etat, więc nie do końca wiem, w jaki sposób udało jej się tam zakręcić, ale na przykład koleżanka, która ma dziecko w innej szkole, powiedziała, że to nie muszą być rodzice na pełen etat, więc najwidoczniej tutaj zasady się troszeczkę zmieniają. No ale tak czy siak, kiedy my chcieliśmy zaaplikować na właśnie oświetlicę, to się okazało, że nie możemy, bo ja nie pracuję na pełen etat i jakby mi się nie należy. Takim punktem w tym filmie właśnie jeśli chodzi o minusy, to jest randoseru, czyli japoński plecak, który dzieci dostają właśnie na rozpoczęcie roku szkolnego i powinny go używać przez 6 lat swojej nauki. Dlaczego go nie lubię? Dlatego, że jest ogromny, jest ciężki, jest bardzo nieporęczny, bardzo mało rzeczy do nich wchodzi, a jest po prostu niemiłosiernie drogi. Są oczywiście tańsze zamienniki, ale jest to po prostu nieopłacalne, jeśli chodzi o mnie, zwłaszcza że bardzo dużo dzieci potem i tak musi donosić rzeczy w dodatkowych torbach. I mamy coś takiego jak Odenbagu, to jest ta żółta właśnie torba. Tutaj akurat ma Tomo poduszkę, na której siedzi, ale w środku znajduje się poduszka, która ochrania głowę podczas trzęsienia ziemi. Dzieciaki po prostu podczas ewakuacji ubierają tą czapkę, a normalnego dnia, kiedy nic się nie dzieje, to po prostu na niej siedzą, mają po prostu przypięty to do krzesełka. Jest torba na basen, gdzie trzeba trzymać oczywiście ręczniki, strój, klapki. Klapki tylko zostają potem codziennie właśnie w szkole, żeby tego nie nosić, ale strój praktycznie wraca codziennie, zwłaszcza kiedy mają właśnie dzieciaki basen. I teraz doszło coś nowego, to jest nowa rzecz, ja jeszcze nie pokazałam tutaj na kanale. Jest to torba z przyrządami do malowania. W środku znajdują się farbki, znajduje się, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, paletka do malowania. Są pędzelki, są pojemniczki i inne takie rzeczy i to też będzie noszone. Akurat jeśli o to chodzi, to nie wiem, czy to będzie trzeba nosić codziennie, czy to będzie mogło sobie leżeć w szkole, ale są jeszcze rzeczy do zaniesienia, które zostały przeniesione, żeby sprawdzić. A więc tak jak ktoś kiedyś <laughs> wspomniał w komentarzach, będzie trzeba jeździć ciężarówką i naprawdę jestem bliska uwierzyć temu, że będę musiała jeździć niedługo tą ciężarówką do szkoły, żeby odebrać i przywieźć te rzeczy, no bo jest mnóstwo klamotu właśnie do ogarnięcia. I jeśli chodzi właśnie o randoseru, ja jestem w stanie zrozumieć, że kiedyś to był prestiż, no bo to wojsko dawało plecak cesarzowi, żeby tak na, wiecie, na podobiznę, no bo kiedyś wojsko, no to oznaczało potęgę, siłę i takie tam.
I każdy kiedyś po prostu marzył o takim plecaku, który dostał cesarz. Ale to jest najmniej poręczna rzecz. I ja też jestem w stanie zrozumieć, że ten plecak jest w stanie Was ochronić podczas trzęsienia ziemi, bo powinien jakby ochronić Wam głowę, ale również podczas na przykład ulewy albo powodzi on powinien Was jakby wynieść na wierzch, żebyście się nie utopili. Czy tak faktycznie jest? Nie wiem. Mam nadzieję, że nigdy nie będę musiała tego testować, że Tomo też nie będzie musiał tego testować, że będziemy w stanie sobie przeżyć tutaj w spokoju, bez żadnych katastrof, ani bez niczego takiego. Na razie przeżyliśmy jedne predykcje z jakiejś tam mangi, wszyscy tutaj panikowali, jeśli chodzi o obcokrajowców, że będzie wielkie trzęsienie ziemi, że będzie tsunami, bo gdzieś ktoś coś narysował i stwierdził, że w tym roku tak będzie, bo gdzieś tam się okazało, że w tym 2011 też była gdzieś wspomniana data i no faktycznie to się stało. No ale jak widać, lipiec się skończył i wszyscy mamy się dobrze, jest po prostu tylko niemiłosiernie gorąco. Więc jeśli chodzi o mnie, to są tylko moje obserwacje, jeśli chodzi o plusy i minusy. Faktycznie może być tak, że się coś zmieni, może na dobre, może na gorsze, nie wiem. Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Na razie dajemy sobie radę. Dużo rzeczy muszę ogarnąć, jakby od samego początku dowiadywać się. No ale niestety muszę to zrobić, bo nie mam jakby innego wyjścia. Mieszkamy w Japonii, na razie nie planujemy, żeby się przeprowadzać w inne miejsce, więc musimy sobie jakoś radzić. Myślę, że nie jest najgorzej, bo takie mówi, że dajemy radę, więc trzymajmy się tego. Jeśli macie jakieś spostrzeżenia, jeśli macie jakieś pytania, no to oczywiście możecie śmiało pisać w komentarzach. Dla chętnych oczywiście proponuję subskrypcję i zostawienie kciuka w górę. I my się spotkamy może w przyszłym tygodniu, jeśli się nie rozpuszczę, bo niestety te upały troszeczkę ostatnio dają mi w kość i nie najlepiej się ostatnio czuję. Więc trzymajcie się ciepło, chłodno, gdzie jest gorąco, gdzie jest zimno. Spotkamy się przy kolejnej okazji. Pa, pa!